Witam serdecznie w poranku z Biblią. Dzisiaj bardzo ważny temat dotyczący wielu z nas, wielu ludzi. Zechciejmy przeczytać na początek krótki fragment Bożego Słowa. Później w dalszej części rozważania przeczytamy nieco dłuższy. Ale na początek pierwszy list Piotra, piąty rozdział, siódmy wiersz. Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Ten werset zachęca ludzi wierzących, ludzi ufających Bogu do powierzenia Jemu swoich zmartwień i trosk w nadziei, że On się sam o to wszystko zatroszczy. Biblia zachęca nas również w kontekście do trzeźwości i czuwania, przypominając o czyhającym na człowieka niebezpieczeństwie ze strony szatana. Jednocześnie wskazuje na Bożą troskę i wsparcie w różnorakich trudnościach i doświadczeniach życiowych. Jezus Chrystus kieruje do człowieka wierzącego następujące słowa. Zechciejmy skupić się na tym dłuższym nieco fragmencie Bożego Słowa z Ewangelii Mateusza, szósty rozdział, od dwudziestego piątego do trzydziestego trzeciego wiersza. Pan Jezus mówi tak: Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o życie wasze, co będziecie jedli albo co będziecie pili, ani o ciało wasze, czym będziecie się przyodziewać. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Spójrzcie na ptaki niebieskie, nie sieją, ani żną, ani zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski żywi je. Czyż wy nie jesteście daleko zacniejsi nad nie? I któż z was, troskliwie myśląc, może przydać do wzrostu swojego jeden łokieć? A odzienie się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują, nie przędą. A ja wam powiadam, że ani Salomon we wszystkim bogactwie swoim nie był tak przyodziany, jak jedna z nich. Jeżeli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro bywa w piec wrzucona, Bóg tak przyodziewa, to niedaleko więcej was, o małowierni. Nie troszczcie się wtedy, mówiąc, cóż będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać. Bo tego wszystkiego poganie szukają. Wie bowiem Ojciec wasz niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane.
Podsumowując, Biblia wielokrotnie przypomina nam o Bożej trosce i zachęca do powierzenia Mu w ufności naszych zmartwień, dając nam w zamian pokój serca i odpoczynek w Duchu Świętym. Wielu ludzi próbuje uwić tu na ziemi swoje ciepłe i bezpieczne gniazdko, tak jakby mieli tutaj pozostać na zawsze i jakby ich życie w końcu zostało pozbawione trosk, chorób, bólu i cierpienia. Niestety, świat ten jest i nadal pozostanie jednym wielkim padołem łez, dopóki nie zostanie z niego usunięty grzech oraz wszystkie jego okropne następstwa. Także i dzieciom Bożym ból, łzy i zmartwienia są bardzo dobrze znane. Ale ludzie tego świata tkwią w tym wszystkim bez jakiejkolwiek pomocy, nadziei i pocieszenia. Ludzie wierzący, znający Boże obietnice zawarte w Bożym Słowie, mają przywilej i znajdują oparcie w tym, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga prawdziwie kochają. To obecność Boga w życiu człowieka i obecność Ducha Świętego w sercu wiernego Jemu sługi da mu prawdziwe szczęście dzięki świadomości Bożej miłości i troski o swoje dzieci. Biblia wyraźnie wskazuje, abyśmy wszelką swoją troskę złożyli, dosłownie zrzucili na Pana Jezusa Chrystusa. Wszystkie troski i zmartwienia, te fizyczne i duchowe, należy złożyć na Boga, który jest niewidzialny. Potrzebna jest wiara. Kiedy masz wiarę, podobasz się Bogu i wówczas możliwe jest wszystko. Potrzeba także głębokiej świadomości, że On posiada wystarczającą moc, by zaradzić wszelkiej naszej trosce i zmartwieniom. Dlatego pozwólmy Mu działać w naszym życiu, kochani. Niektórzy ludzie trzymają się swoich trosk i zmartwień, ciągle się obawiają, żyją w wielkim napięciu i w wielkim niepokoju. To przecież diabelska niewola i jego taktyka, by, by bezustannie wlewać w twoje myśli i w twoje serce strach. Lecz wolą Bożą dla ciebie jest to, abyś wszelką swoją troskę złożył na Jezusa Chrystusa. Nie zawsze będzie to łatwe, zwłaszcza jeśli przez wiele lat wyrobiłeś w sobie nawyk martwienia się. Niech twoim nawykiem od teraz stanie się Jezus Chrystus. Niech to będzie wiara w Niego, w Jego moc i całkowite do Niego zaufanie. Złóż nawyk martwienia się w Jego ręce. Przyjdź do Jezusa Chrystusa w modlitwie i wyznaj szczerze, jak bardzo pragniesz Jego obecności w swoim osobistym życiu, w życiu twojej rodziny i twojego małżeństwa.
Złóż to wszystko w Jego ręce i w końcu przestań się bać. Proś Ducha Świętego, by dał Tobie siłę do odrzucania tej diabelskiej pokusy martwienia się i zbytniego troszczenia. I pamiętaj, że Jezus Chrystus chce zdjąć z ciebie ten ciężar, który ciebie przygniata, ponieważ Jego troska i Jego staranie o twoje życie to jest obietnica, którą zawarł w swoim słowie, a On zawsze dotrzymuje słowa. Niech Duch Święty was prowadzi, kochani, w tym słowie, a Bóg Wszechmogący niech was błogosławi. Amen.